Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bóg wzywa nas do pójścia za Nim. Pod koniec każdego dnia uznajmy swoje winy i prośmy Boga o łaskę wzniesienia się ponad nie. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Wszechmocny, stając przed Tobą, postanawiam z mocą żyć w większej zgodzie z Twoją wolą. Pragnę być bardziej czujny wobec siebie, naprawiać swoje błędy i złe nawyki, pilniej wykonywać swoje obowiązki, unikając wszelkiego grzechu i każdej do niego okazji. Ojcze miłosierdzia, przez wzgląd na swoje niezmierzone miłosierdzie wejrzyj na mnie, grzesznika niegodnego. Wyznaję wszystkie grzechy moje popełnione w całym życiu, a szczególnie w dniu minionym. Szczerze za nie żałuję, błagając, abyś zakrył me grzechy miłością swoją nieskończoną, którą wieczyście nas umiłowałeś. W miłosierdziu swoim przebacz mi grzechy, które dziś i do dziś popełniam przeciw Tobie, przeciw bliźniemu i przeciw sobie samemu. Jezu Chryste, niech zajaśnieje chwała Twojej krwi i objawi się jej moc. Cały dzień składam Bogu Ojcu. Proszę Cię, Boże, o dobrą i spokojną noc dla mnie i moich bliskich. Chryste, łagodny nasz Królu, niech Ciebie z Ojcem i Duchem wszystko, co żyje, wysławia przez całą wieczność bez końca. Amen.
Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Z pomocą przychodzi mi Pan, w Nim jest siła i moja moc. On stworzył niebo i ziemię, mój Pan i mój Zbawca. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bogu zaufaj, nic ci nie grozi. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Już się nie lękaj, porzuć zmartwienia. Bóg miłością jest. Duchu Najświętszy, otwórz usta moje, bym godnie wielbił święte dzieła Twoje. Duchu Najświętszy, przyjdź do serca mego i uczyń sobie pomieszkanie z Niego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.